Ja się witam w odcinku z Brawl Stars. Mam łączenie serweru. I dobra. E, demony. Aha, stres, sezon straszna opowieści dobiegł końca. Mała skrzynka pucharów. Anioły kontra diabły. I co dostałem? O, patrolujący R T. To bardzo dobrze. No i jest nowy sezon. O, diabeły. Haha. Wysysacz. Ranienie wrogów tworzy energię, która leczy ciebie i demonicznych członków drużyny. Okej. Okay. Blokuj umiejętności. Yy, nowy sezon. Od razu odbieramy. Wchodzimy do sklepu. O! O! Dwa stardropy za darmo. Widzowie, pierwszy anielski stardrop, uwaga. Anielski stardrop. O! O! O, jak dużo się ładuje. O kurde, ile tego? Aha. O, pierwszy ten do aniołów. Teraz demoniczny. I dwieście kas. I uwaga, pierwszy. Co to będzie? Przywoływanie chaosu. Przywołuj impy, gdy pokonasz wroga. Przywołujesz więcej za każdego demonicznego członka drużyny. Okej. Okay. Lecimy. O kurde. Dołączenie do konkursu, proszę czekać. Wojny duchów, zbiór dusz. Dołączenie do konkursu. No. Hmm. Dobra, zagramy w Wojny Duchów. Wszyscy zadymiarze są demonami. Aha. Okej.
Okej. No więc jest dobrze. Jakieś te... O, na wszystkich zadymiarzach mam ten efekt? Tak, na wszystkich. No to fajne, to Belli też mam. Możemy zagrać sobie w piekielne wojny duchów. Zobaczymy, co tu się dzieje. Więc no. Ech, przepraszam za to, musiałem wysmarkać. Lecimy. Aha, czyli to jest coś takiego jak te boty kiedyś. Tak, to jest coś takiego jak te boty kiedyś, dobra. No co to jest? Aha. No, chyba, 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 chyba tutaj ten, no. Chyba tutaj ten. Hmm. O, tu się też stracił pucharki. To nie, nie, nie. Nowy konkurs. O! O! Starcie z tera... Starcie z tercetem. I star drop zwykły. No, rzadki. Dobra. Więc gramy. Pierwsza runda. O, to są trójki. Chyba mogłem się domyślić. Dobra, nieważne. <laughs> Oni są aniołami, ja jestem demonem. Nie. Czemu? Dobra, zdobyłem im Power Cube, oni będą silniejsi. No dobrze, zrobiłem tym. Dobra, damy radę. No spokojnie. Dobra.
Proszę. Dobra, tutaj. Dobra, dam radę. Dobra, ja będę żył. Dobra, będę tutaj kampił. Się majki pojawiam. Teammate. Teraz zrobię tak. Kurde. Nie mam problematicons. Nie mam problemations. Jest! Dobra. Dobrze, dobrze, jest! Wygraliśmy. Aha, i zrobiłem demonicznego dropa. I ładuje się, ładuje, ładuje, ładuje i... dwieście kredytów! Ej, dobra, to jest O P. Aha, i tu są rangi. Aha, i tutaj są to, dobra. Mm. Okej. No już rozumiem wszystko. Wszystko tutaj rozumiem. O, i rozumiecie, że ja bym już mógł odblokować Juju? Tą nową postać? Kurczę. Dobra, widzowie, ja ani razu nie testowałem jej. <laughs> Nie wiem dlaczego, więc tylko sobie przetestuję. I no. Dobra. Aha, coś takiego, dobra. No to ono by mogło być O P, czy bije, tak? Czy może bić? Tak bardziej? Nie. Kurde, chyba nie może. Nie może. Aha, i... Aha, i robi wieżyczkę po prostu, dobra, no. I on bije po tysiąc sześćset ta wieżyczka. Kurde. I gdyby się ruszało jeszcze z miejsca, to by było O P. Gdyby się ruszało z miejsca, to by było za O P. Pyk, pyk.
No, gdybyś ruszała z miejsca, to... Co kur... A mać? Ona się rusza, tak? I... Nie. Kolejna za mocna postać w Brawl Stars. Nie wytrzymam. Co to jest? Dobra. Nie wiem, czy chcę. Mm. Chyba na razie nie. Chyba zbieram na Kenjiego. Kenji lepszy. Juję powinno być legendarne, ale nieważne. Każde nowe postacie powinny być legendarne, bo teraz nowe postacie to są przesady. Na przykład taki Glancy. Spójrzcie sobie na Glancy'ego, albo na e, Draco, albo na, nie wiem, na tą. Na tą taką i taką nową, tą taką, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Nie Juju. Tylko ta była jeszcze inna. Nie wiem, czy to była zadymiarka, czy zadymiarz. Glancy. Ktoś tam jeszcze był. No i nie pamiętam już totalnie kto. Nie są za ukryte do nowe postaci. Dobra, lecimy. I love Edgar. Takich draniów trzeba zabijać, którzy kochają Edgara. Oj. Bo uznali, że trzeba, że trzeba mnie zabijać. Jak nie kocham Edgara. Co? Jeszcze od kiedy Darryl ma hiperkę? What the fuck? Co to? Ja pierd... Miałeś, miałeś milion procent, że wygrasz. Ale ranga długa. Dobra. No, przetestowaliśmy sobie, więc cześć i pa!